Na uczyć by się nie chciał do szkoły iść takie zawodówki albo coś, żeby było.
I pójdę do rolniczej.
Aha.
Będę w rolniczej, a po rolniczej na łacówkę.
A? I dobra.
A wy każcie poszedł po podstawówce.
Jo, do łowiec. Od razu szesnaście rokowych minut to poszedł właśnie.
A czemu?
I pierwszy roz, rok na Śląsk. Na Śląsku byłem cztery lata, czy pięć.
A drugi rok?
Będę ci gadał, że na Śląsku byłem pięć lat.
Pięć lat.
Tak. Ja mam gotowe. Wyschnie, to się będę lat do tego. No to i właśnie nie tak i teraz. No i no za to na Śląsk wozili pociągami, no nie? Nie samochodami, no pociągi były, no i po, ładowało się wieczór i zajeżdżało się tam za dwa dni. No i tam się wypuszczało, pastwisko było, no paśli, no i doili, no i no za tam oscypków nie robiło się, no są bunt.